E? Hmm. E? O, a, e. A se kurwa polatałam już. Jak zwykle kurwa. No, ja nie, nie wiem, kurwa, no nie wiem, tak jest kurwa zawsze, po prostu zawsze, no. Zawsze. Człowiek się chce polatać normalnie, kurwa, nie wiem, żeby coś tu fajnie było, a nie, no nie da się, no, po prostu kurwa zawsze coś, zawsze coś, no, zawsze kurwa coś. I ci kurwa też, y, siedzą, patrzą, y, kurwa się podoba, to u, brawo, brawo, a jak przyjdzie do czego, kurwa, to żaden nie powiedział, nic. Kurwa. I tak zawsze, no, no, no. Kurwa, no.